Zaprowadź ja, mnie, gdzie Bóg narodzi się, ja. zaprowadź mnie. Nie mogę spuścić, się, nie mogę spuścić. się. Nie. Kopił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie. I nie zostawił mnie. Grzef i Maria śpiewają nam, śpiewają gloria, to gloria, święta historia, święta historia. Święta... 안녕하세요. <목소리도>